Strzałeczka sąsiady, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ulica Wolska 33. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, które do pewnego stopnia nurtuje w głębi duszy chyba wszystkich fanów najlepszego sitcomu na świecie. Albowiem, czy powstaną kolejne odcinki serialu Miodowe Lata? No może dla większości z was jest to sprawa dość oczywista i nie pozostawiająca złudzeń, ale przyznajcie to sami przed sobą, że gdzieś w środeczku, kiedyś, choćby przez krótką chwilę o tym pomyśleliście. Ja się przyznaję, jeszcze kilka lat temu sam wpisywałem frazę w Google, czy powstaną nowe odcinki Miodowych Lat, albo Miodowe Lata, nowe odcinki, kiedy? Więc postanowiłem, z braku uzyskania przeze mnie wówczas w pełni wartościowych odpowiedzi na te frazy, że sam spróbuję tym filmem odpowiedzieć nam na pytanie, czy powstaną nowe odcinki Miodowych Lat oraz dam wskazówkę Polsatowi, co związanego z omawianym serialem mogliby stworzyć oprócz ewentualnych nowych odcinków. Już teraz mogę wam powiedzieć, że odpowiedź na pierwsze pytanie nie jest w 100% pewna, ale tak no w 99%. Zanim jednak zaczniemy, zapraszam was do pozostania na naszym miodowym kanale, subskrybując go. Zachęcam również do dołączenia do niedawno utworzonej grupy na Facebooku poświęconej serialowi oraz temu kanałowi. Link do niej znajduje się w pierwszej linijce opisu oraz w pierwszym przypiętym komentarzu. Byłbym również wdzięczny za każde polubienie, skomentowanie i udostępnienie materiału innym. To naprawdę bardzo mi pomaga. Dzięki sąsiady i przechodzimy do Adrema. Tak jak mówiłem we wstępie, odpowiedź na to pytanie nie jest pewna w 100%, gdyż po pierwsze nie jestem twórcą serialu, ani po drugie nie posiadam praw do jego emisji. Jednak na podstawie ogromu przesłanek, które zaraz wam wymienię, jestem prawie pewny w stwierdzeniu, że nie, nie powstaną nowe odcinki Miodowych Lat, a na pewno nie w takiej formie jak dotychczas. Pierwszym i zarazem najprostszym argumentem może być fakt, że w przeszłości powstała już kontynuacja tego serialu. Przecież wszyscy doskonale pamiętamy, niestety, całkiem nowe lata miodowe, które zrywając z pierwotnym charakterem serialu i jego 9 poprzednimi sezonami, stały się nudną serią obyczajową. Wiem doskonale, że ludziom czekającym na powstanie ewentualnych nowych odcinków zależałoby, aby te wróciły do swojej pierwotnej natury teatralnej, gdzie aktorzy graliby sceny przed żywą publiką, ale skoro już w 2004 roku zerwano z tą koncepcją, to raczej mało prawdopodobnym byłby fakt powrotu do grania na żywo. Szczególnie, że tworząc ewentualne nowe odcinki, trzeba by było ponownie pisać się od zera, nie bazując na licencji The Honeymooners, która przecież już wtedy się wyczerpała. Dodatkowo, co warte podkreślenia, brak tego typu licencji i gotowych w zasadzie scenariuszy wiązałby się z ogromnym, ogromnym ryzykiem przedstawienia tego żywej publice. Sam Cezary Żak zauważył i opisał to w wielu wywiadach, że w Polsce nie kręci się już komedii w taki sposób, a stworzenie czegoś takiego jest zadaniem bardzo trudnym i trudno się z nim w tej kwestii nie zgodzić. Zdecydowanie prościej jest nagrać coś upraszczając, smutnego, niż realnie zabawnego. Kontynuacja w postaci całkiem nowych lat miodowych była ogromnym niewypałem, przez co uważam, że skoro ktoś wówczas zdecydował się zmienić pierwotną wersję serialu, a następnie widząc efekty w postaci spadającej liczby widowni całkowicie porzucił chęć dalszej jej produkcji, to nikt raczej nie podjąłby się jej reanimacji. To po prostu zbyt ryzykowne. Kolejną kwestią raczej przekreślającą powstanie nowych odcinków Miodowych Lat jest wiek aktorów. Ostatni odcinek całkiem nowych lat miodowych wyemitowany został w 2004 roku. Ludzie, mamy 2023. Od tamtego czasu minęło 19 lat. Aktorzy znacząco się zmienili, a co gorsze, część z nich zdążyła niestety umrzeć, jak chociażby Leon Niemczyk, Wojciech Pokora czy Krystyna Kołodziejczyk-Ziembińska. Wiem, że można by było poprowadzić wątki tak, aby zachować upływający czas i na przykład zawrzeć śmierci poszczególnych postaci, jednak to oznaczałoby równoczesną zmianę koncepcji fabuły, no nie oszukujmy się. W samych całkiem nowych latach miodowych mieliśmy przecież ogromną zmianę charakteru w sumie wszystkiego, bo przede wszystkim Krawczykowie i Norkowie wyprowadzili się z kamienicy. Wiadomo, że zawsze mogliby się wprowadzić do niej z powrotem, jednak uważam, że takie posunięcie ze strony obu rodzin byłoby niejako zaprzeczeniem głównego przesłania serialu, ale to temat na osobny odcinek. Kolejno, co chyba najważniejsze, urodziły im się dzieci. To też znacząco zmieniłoby pierwotny obraz miodowych, a przecież chodzi nam o pozostanie w określonych ramach. Nie widzę żadnych przeciwwskazań, by w ewentualnych nowych miodowych latach pojawiły się już w zasadzie prawie dorosłe potomki głównych bohaterów, ale jakoś trudno mi to sobie wyobrazić, skoro przez te praktycznie 20 lat nic nie dane nam było o nich się dowiedzieć. Z wątkiem wieku, a w zasadzie upływu czasu łączą się również inne kwestie. Według fabuły całkiem nowych lat miodowych, Karol Krawczyk i Tadeusz Norek porzucili swoje dotychczasowe prace motorniczego i kanalarza na rzecz innych. Nie mówię, że to coś złego, ale to również wiązałoby się z zaprzeczeniem głównego przesłania fabuły. Ba, przecież skoro już teraz nie zanosi się na kontynuację miodowych, to wątpię, by przez następne kilka lat miało się coś takiego wydarzyć. A skoro nie ma przesłanek, to część z obsady może się udać w zbliżającym się okresie na emeryturę. Sam Cezary Żak w kilku wywiadach podkreśla, że nie zamierza grać do końca życia, a emeryturę planuje spędzić na podróżach, czytaniu książek i wychowywaniu wnuków. A wyobrażacie sobie miodowe lata bez Cezarego Żaka? Bo ja nie. Swoją drogą uważam, że tak zdrowe podejście do pracy pana Czarka zasługuje na pochwałę. Kolejnym aspektem, według którego uważam, że nie powstaną nowe odcinki Miodowych Lat, był sam trudny charakter nagrań odcinków. Troszeczkę o tym wspomniałem a propos całkiem nowych lat miodowych, ale teraz to rozwinę. Myślę, że nie bez powodu produkcja została przeniesiona z teatru do klasycznej formy serialowej. Z wielu wywiadów aktorów, a nawet ze zmiany poszczególnych członków obsady, Można bez wahania wyciągnąć wniosek, że kręcenie klasycznych miodowych było jak na dzisiejsze standardy olbrzymim wyzwaniem. I nie mówię tu nawet o stworzeniu śmiesznej produkcji z genialnym scenariuszem, a o samych warunkach pracy aktorów. Wielokrotnie w wywiadach słyszeliśmy, że pogodzenie kręcenia miodowych na rzecz innych pełnoetatowych ról było koszmarem. Ciągłe dojazdy, brak czasu wolnego z racji specyficznego charakteru nagrań. To tylko kilka minusów, które sobie przypominam. Ba, przecież według kilku plotek to właśnie między innymi z tego powodu pani Agnieszka Pilaszewska zrezygnowała z grania Alinki Krawczyk, głównej bohaterki. Wiem, że to plotka, ale uważam, że logicznie jak najbardziej mogłaby trzymać się kupy. Aktualnie po prostu kręci się seriale w bardziej tradycyjnej formie, tak aby aktorzy i producenci mieli jak największy komfort pracy. Więc wątpię, by ktokolwiek decydował się teraz na granie w teatrze. Inną sprawą, według której uważam, że nie powstaną nowe odcinki miodowych, była lekko zauważalna zmiana charakteru odcinków wraz z kolejnymi sezonami. I to niestety na gorsze. Zresztą czytając wiele opinii na ten temat, zauważyłem, że nie byłem jedyny w tym odczuciu. Zasadniczo ludzie zrzucali odpowiedzialność za obniżenie poziomu produkcji ostatnich kilku sezonów na zmianę pani Agnieszki Pilaszewskiej na panią Katarzynę Żak, jeśli chodzi o rolę Alinki. Jednak nie do końca się z tym ostatecznie zgadzam, bo miodowe zmieniły się w ostatnich seriach nie tylko na tej płaszczyźnie, ale również na innych, nieco trudniejszych do wychwycenia na pierwszy rzut oka. Ale to temat na osobny odcinek. Więc nawet z tego powodu, że poziom klasycznych miodowych z czasem się obniżał, uważam, że nie powstanie nowy sezon. Zresztą ostatnio słuchałem nieco więcej wywiadów z Cezarym Żakiem, którego sporo tutaj dzisiaj cytuję, i on sam przyznał, że w ostatnich sezonach słychać było wśród publiki teatralnej bardziej wymuszony lub z przyzwyczajenia rechot, aniżeli realny śmiech. Powiem wam, że jedyną szansą na powstanie nowych treści ze świata miodowych to ewentualny odcinek specjalny, o którym już jakiś czas temu mówił sam Artur Barciś, albo coś, co nie byłoby kontynuacją pierwotnej serii, a po prostu czymś związanym z nią. Na przykład w Stanach Zjednoczonych według jednego z artykułów sprzed roku możemy się dowiedzieć, że powstanie coś na zasadzie feministycznej reinterpretacji serialu The Honeymooners. Nie wiem, na ile będzie to dobry pomysł, bo no właśnie, jeśli chodzi już o moje podsumowanie tego filmu, uważam, że nie powinniśmy oczekiwać na nowe odcinki miodowych, bo one nie powinny wyjść. Znamy przecież mnóstwo przykładów reanimowanych lub przeciąganych do granic możliwości produkcji, które albo w późniejszym czasie okazywały się kompletnym niewypałem, albo nie grzały już tak bardzo jak wcześniej. Melancholia jest potężną emocją, więc pamiętajmy o tym również w przypadku miodowych. Dostaliśmy wiele lat temu świetną produkcję, która starzeje się jak wino, I bezsensownym byłoby wracać do tworzenia czegoś na siłę, byleby tylko ktoś mógł na tym zarobić. Jednak byłbym bardzo chętny zobaczyć coś na zasadzie pełnoprawnego filmu dokumentalnego z kręcenia Miodowych Lat. No nie wiem, jakieś archiwalne nagrania przeplatane aktualnymi wywiadami z aktorami, ale nie tylko z główną obsadą jak Cezary Żak czy Artur Barciś, ale też z postaciami pobocznymi, a tych bardzo ciekawych zresztą było na pęczki w najlepszym sitcomie na świecie. Szczerze, to można by było stworzyć z tego nawet kilkuodcinkowy miniserial i uważam, że to byłaby najlepsza możliwa opcja dla wszystkich. Mega fajnie byłoby dowiedzieć się wszystkich trapiących publikę szczegółów od na przykład takiego Marszałka, Pameli, Mariolki, teściowej, Alinek, Danki, Barczaka, no opcji jest multum, są jeszcze przecież producenci, scenarzyści, no ogólnie dziwię się, że osoby posiadające prawa do transmisji serialu nie wykorzystują ich na wielu innych płaszczyznach, aniżeli samo puszczanie powtórek na TV6 i to codziennie praktycznie tych samych. Potencjał serialu, a przede wszystkim ich widzów jest przecież kolosalny. Dobra, to tyle. Dajcie znać, czy chcielibyście nowych odcinków Miodowych Lat, a jeśli tak, to w jakiej formie, a jeśli nie, to czemu? Zachęcam do subskrybowania i słyszymy się niedługo. Do zobaczenia, siostry i bracia żyrantki, żyranci.